Cześć, dwa tysiące dwudziesty drugi już powoli za nami, więc jak co roku tradycją kanału Melon dwa dwa jeden są życzenia świąteczne. Przygot- Sprowadziłem dla Was kilku wspaniałych ludzi, którzy dograli się w tym roku do tych życzeń świątecznych, więc nie będę przedłużał i oddam im po prostu głos.
Cześć, z tej strony Arek Salomon i chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia. stu osiemdziesięciu pięknych chwil spędzonych z rodziną i przyjaciółmi, stu osiemdziesięciu pysznych dań na stole wigilijnym i stu czterdziestu jeden prezentów pod choinką. I pamiętajcie, że nawet Mistrzostwa Świata P D C robią sobie święta przerwę. Święta przerwę.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałbym Wam życzyć przede wszystkim tego, czego sobie zapragniecie. Nie mam pojęcia, jakie są wasze, wasze marzenia i pragnienia, więc po prostu niech się spełnia wszystko, co sobie wymarzycie. Spędźcie te święta w takim gronie, w jakim Wam odpowiadają i nie dajcie sobie wmówić, że coś w te święta musicie. Wszystkiego dobrego. Serdecznie pozdrawiam, Kuba Łokietek.
Cześć, z tej strony Leszek Milewski. Wesołych świąt użytkownikom i widzom kanału Melon dwa dwa jeden. Cześć!
Siemaneczko, wesolutkich i duże elo dla wszystkich tych, którzy są fanami Melona dwa dwa trzy. Wesołych świąt!
Z okazji wesołych świąt wszystkim użytkownikom serwera Melonawka oraz kanału Melon dwieście dwadzieścia jeden życzę, niech moc będzie z wami.
Siemano, tu Mateusz Święcicki, dziennikarz sportowy, komentator Eleven Sports. Serdeczne pozdrowienia dla Melona, dla widzów jego kanału i dla wszystkich użytkowników Melonawki. Pozytywny przekaz płynie na święta i na nowy rok. Trzymajcie się. Ciao.
Drodzy widzowie Melona, na te święta i nowy rok życzę Wam przede wszystkim spokoju, radości, uśmiechu i zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze. Bez niego nie jesteście w stanie zrealizować czy planów, czy marzeń, więc dbajcie o siebie i dbajcie o swoich bliskich.
O, cześć, tu Kabaret Otto. Słuchajcie, chcieliśmy przekazać najlepsze życzenia dla wszystkich e, oglądaczy kanału Melon dwieście dwadzieścia jeden.
Cześć, cześć, cześć. Oraz użytkowników serwera Melonawka.
Melonawka.
I tak ogólnie wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Melon dwa dwa jeden i Melonawka. Siemaneczko, witam Was gorąco, wujek Norbi z tej strony. Gorące, cudowne, no i szczere przede wszystkim. I coroczne życzenia dla Was najlepszego roku, mam nadzieję, bo ten może nie był najlepszy, ale tego, który przyjdzie, tak liczę. Wszystkiego, wszystkiego dobrego, przyjaciele, całuję Was mocno, no i do zobaczenia.
Siemanko, z tej strony Kacper Ruciński. Chciałbym wszystkim widzom kanału Melon dwa dwa jeden oraz użytkownikom serwera Melonawka życzyć wesołych e, świąt, zdróweczka przede wszystkim, no i spełnienia marzeń. Wszystkiego, czego sobie zamarzycie, zażyczycie. No i robienia tego, co się kocha w życiu, bo to jest najważniejsze. Oprócz zdrowia oczywiście i szczęścia.
Wesołych świąt.
Witam serdecznie, z tej strony Wojtek Piela. Pozdrawiam serdecznie widzów kanału Melon dwa dwa jeden i użytkowników serwera Melonawka. Życzę Wam spokojnych, wesołych świąt, dużo nadziei, radości, zdrowia, jak najdalszych lotów, takich oczywiście też przenośnych, ale i zawsze, żeby tabelka była ustawiona tak, jak sobie chcecie w życiu, a przeliczniki były tylko dodatnie, więc uśmiechu, nadziei, zdrowia i wesołych świąt.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie i chciałbym życzyć wszystkiego najlepszego wszystkim e, subskrybentom kanału Melon dwa dwa jeden, który mówi mniej więcej tak cały czas z ciekawą kadencją, to żeby wam się życzyło i spełniało na te święta Bożego Narodzenia, kiedy to może być najlepszy czas, pod warunkiem, że dacie sobie szansę na to, by się otworzyć na drugiego człowieka, który siedzi tu przed wami. W szczególności pozdrowienia dla fanów teleturniej oraz skoków narciarskich i największych gigaczadów pomiędzy nimi, czyli oczywiście fanów teleturniejów o skokach narciarskich. Pozdrawiam serdecznie.
Si! Witam serdecznie wszystkich użytkowników kanału Melon dwa dwa jeden i wszystkich związanych z serwerem Melonawka. Życzenia na te święta, zdrowia, szczęścia, pomyślności, to takie podstawy. No i co więcej, żebyście wychodzili z progu jak Adam Małysz albo Dawid Kubacki w tym sezonie, żeby wszystko potem w locie było posągowo jak u Kamila Stocha. No i lądowanie też może być Stocha, może być Krafta, bo to też dobry stylista. No i jako że to mm, grupa kolegów, znajomych, przyjaciół Melona, no to jeszcze dziewiąta lotka, żeby każdy z Was miał taką w tym najbliższym, nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i żeby ją wykorzystał. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego najlepszego. Wjeżdżam od razu z grubej rury, tak żebyście wiedzieli, o co chodzi. Dla wszystkich widzów kanału Melon dwieście dwadzieścia jeden i użytkowników serwera Melonawka najszczersze życzenia i życzenia przede wszystkim zdrowia, bo uważam, że ten nasz spokój, czy psychiczny, czy zdrowie fizyczne, no to jest podstawa wszystkiego, więc tego Wam życzę. W drugiej kolejności miłości, bo się rymuje i dlatego, że to też jest mega ważne, żeby te relacje nasze z bliskimi były jak najlepsze, jak najbliższe. Za to trzymam kciuki, a w dalszej kolejności to, o czym na wszystkim, na czym zależy, czyli pieniądze. Mi zależy na przykład na dobrym jedzonku, jeżeli chodzi o Wigilię, więc tego sobie i Wam życzę, ale to przede wszystkim, żebyście byli po prostu szczęśliwi. Wszystkiego dobrego dla Was raz jeszcze, róbcie dalej dobrą robotę i żeby Wasze doznania muzyczne były coraz lepsze i żebyście mieli coraz lepszych muzycznych wspomnień. Trzymajcie się.
Życzę wam dużo zdrowia i spokojności w nowym roku, by mijający zasrany rok zmienił się w lepszy, zaszczany. Dużo wytrwałości i konsekwencji, miłości. Życzę wam, by wreszcie ojciec wrócił do domu, a matka przestała się puszczać. By każdy z was odnalazł to, o czym marzy, czyli duży zasiłek od państwa. Trzymajcie się ciepło, słuchajcie się Melona, bądźcie dla siebie mili na Melonawce. Pozdrawiam. Te życzenia czytałem ja w imieniu kanału Kashanka. Cześć, z góry przepraszam za ten mikrofon, który mam, no ale nie jest to, nie jestem, w pewnym sensie jestem u siebie, ale nie do końca, no takie już wyszło. Drodzy Państwo, ten rok na kanale Melon dwa dwa jeden może nie był intensywny, no ale to dlatego, że generalnie wielokrotnie już to powtarzałem, content teleturniejowy powoli się zużywa i nie ma na niego żadnego parcia. Dlatego muszę trochę eksperymentować i tak dalej. Ale to są życzenia świąteczne, a nie podsumowanie roku, które oczywiście będzie na Sylwestra. Drodzy widzowie kanału Melon dwa dwa jeden, albo jak to niektórzy wam złożyli Melon dwieście dwadzieścia jeden, oraz Melonawko, z którą jestem bardzo związany. Przede wszystkim zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze. Życzę wam dużo pieniędzy, bo inflacja spowodowała, że trzeba tych pieniędzy mieć jeszcze więcej, żeby mieć jeszcze większy spokój niż się miało przedtem. Mam nadzieję, że to będzie spadało. Tego sobie i wam życzę. To takie globalne postanowienie. Życzę wam, żeby spełniały się wam wszystkie marzenia, jakie sobie spełnicie, bo warto wierzyć, warto coś realizować, bo potem można mieć z tego satysfakcję i nie poddawajcie się od razu za pierwszym razem. Mm. Życzę wam przede wszystkim też zdrowego rozsądku i tego, abyście nie wchodzili, zwłaszcza w święta, w polityczne wojenki. Mm, I chyba tyle ode mnie, jeśli chodzi o tegoroczne życzenia świąteczne. Skromne, ale szczere. Na koniec tego filmu chciałbym podziękować tym wszystkim ludziom, którzy dograli się do mnie, do filmu. Chciałem was jeszcze przeprosić w tym filmie za to wszelakie ponaglanie, proszenie, żeby jak najszybciej, żeby już było, kiedy będzie i tak dalej. Wiem, że strasznie was tym denerwowałem, ale koniec końców i tak to zrobiliście dla mnie, dla widzów przede wszystkim, bo dla mnie to tam moglibyście tego nie robić, ale że się dograliście, bardzo wam za to szczerze dziękuję. E, więc po kolei, Arek Salomon, bardzo ci dziękuję, wiemy, że współpraca jest jak najbardziej zacna. Jakub Łokietek, czyli Strefa Darta. Panu Arturowi Dziamborowi po raz kolejny dziękuję. Bartosz Zalewski za ten roast mojej osoby w pewnym sensie.
E, Maciek Krawczyk, Dissblaster z kanału footroll, też bardzo dziękuję, e, bo współpraca była zacna. Dziękuję Ryszardowi, w imieniu Ryszarda Makowskiego dla kabaretu Otto, e, bo to w sumie takie trochę spełnienie mojego dzieciństwa, bardzo lubiłem zawsze kabaret Otto. Kacper Ruciński za współpracę, Leszkowi Milewskiemu dziękuję, Mateuszowi Leleniowi, Mateuszowi Święcickiemu, dziękuję Norbiemu jak co roku, dziękuję Oli Kot, Pawłowi Baranowi, Wojtkowi Pieli. E, dziękuję również Kaszance, któremu chyba szczególnie nawet podziękuję za to, że mimo tego, że był chory i życzę mu cały czas dużo zdrowia, to poprosił mnie, żebym po prostu odczytał to, co wam życzy w jego imieniu. Mm, Za to też mu bardzo dziękuję. Mm, Dziękuję również tym, którzy mi odmówili od razu, e, którzy powiedzieli, że nie, bo nie lubią składać życzeń, nie, nie czują takiej formuły i tak dalej, za co im dziękuję, bo przynajmniej byli szczerzy. Em, W mniejszym stopniu dziękuję tym, którzy byli zaangażowani, ale koniec końców te życzenia do was nie dotarły. Em, Nad czym ubolewam, bo było jeszcze parę osób, które mogły się dograć i były to naprawdę duże kąski, chociaż jeśli em, może jeszcze spotka was pewien prezent na Melonawce, kto wie. No i tym pozytywnym akcentem chciałem się z wami po-, e, pożegnać. Słyszymy się jeszcze za tydzień w Sylwestra przy podsumowaniu roku w teleturniejach. Na razie, cześć. Subskrybujcie kanał i wbijajcie na Melonawkę.